Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to jest podcast BSS bez tajemnic. Witam Was serdecznie w odcinku numer 139,5 i skoro słyszycie, że pół, to już wiadomo, że będzie to podsumowanie tygodnia. Będzie ono jednak nieco inne niż te, które słyszeliście do tej pory w sobotę, a to dlatego, że w ciągu tygodnia wprowadziłem pewną zmianę, pewną innowację i to ona dostarcza Wam nieco szybciej informacje najistotniejsze z sektora nowoczesnych usług dla biznesu oraz otoczenia tej branży. Ale o tym za chwileczkę. No jesteśmy w kolejnym tygodniu pandemii, w kolejnym tygodniu, gdzie COVID-19 pokazuje, kto rządzi światem, no ale temat ten dla biznesu staje się już mocno uciążliwy. No i od kilku dni, a w zasadzie już od 2 tygodni, jednak tematem numer 1 jest powrót do normalności, czyli jak jak najszybciej rozwinąć swoją pierwotną działalność gospodarczą. Tutaj o tym w tej chwili firmy rozmawiają i dążą do tego, aby jak najszybciej zbudować z powrotem relacje biznesowe, mimo tego, że okoliczności temu nie sprzyjają. Ja mocno temu trzymam kciuki, dlatego że rzeczywiście z gospodarki, i to nie tylko polskiej, ale i międzynarodowej, płyną w tej chwili już bardzo niepokojące głosy odnośnie stabilności poszczególnych branż i branża nowoczesnych usług dla biznesu również ma tutaj swoje pewne ograniczenia. Co prawda trzyma się na razie całkiem nieźle, ale jednak już liczy się z tym, że pewne ruchy związane z zapobiegliwością różnym dramatycznym i kryzysowym sytuacjom trzeba będzie niebawem podejmować. Przejdźmy zatem do podsumowania tygodnia i zaczniemy od tego, co się działo w podcaście BSS bez tajemnic. Tydzień zaczęliśmy odcinkiem numer 135, gdzie mówiłem Wam o ciekawych ludziach i tą ciekawą osobą, którą przygotowałem na ten tydzień, był Rafał Nadolny, czyli szef firmy Bipion w Polsce. To jemu został poświęcony poniedziałkowy odcinek podcastu. We wtorek już mowa o ciekawych firmach i tym razem bohaterem mojego odcinka była firma Algotech. Algotech na rynku polskim znajduje się już od wielu, wielu lat. Jest to firma, która nie jest tylko obecna w Polsce, ale też na kilku rynkach zagranicznych. Działa w obszarze technologii, systemów Call Contact Center, ale także biometrii i teraz ma bardzo ciekawy projekt, który wdraża w Polsce, jakim jest Bezpieczna Kolejka. Myślę, że warto jest się zapoznać z opisem tegoż podmiotu. Środa to już pochylenie się nad raportem. W tym tygodniu pochyliłem się nad dwoma, ale w środę w odcinku numer 137 mówiłem o raporcie firmy Grafton IT Salary Report 2020. Firma Grafton po raz kolejny wypuściła bardzo ciekawe i obszerne opracowanie dotyczące wynagrodzeń, ale tym razem w branży IT.
Czwartek to ten drugi raport, czyli odcinek 138 i raport Focus on Lublin. Tą publikację przygotowała Fundacja Pro Progressio we współpracy z Urzędem Miasta Lublina, Polską Agencją Inwestycji i Handlu oraz kolejnymi partnerami. No i raport ten obrazuje, w jaki sposób wygląda atrakcyjność inwestycyjna miasta Lublina. Odcinek 139, czyli ten, który pojawił się w piątek, to odcinek bardziej refleksyjny. Pochyliłem się nad tematem, co będzie się działo z biurami dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu po ustaniu pandemii. Zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka, dlatego że buduję tam Wam dwa scenariusze, w jakich przewiduję, że rynek może się rozwinąć, jeśli chodzi o zapotrzebowanie i funkcjonowanie biur w obszarze BSS-u. No to przejdźmy do drugiej części dzisiejszego podsumowania tygodnia i tutaj właśnie zakomunikowanie tej zmiany. A mianowicie od kilku dni zacząłem wprowadzać coś takiego, co nazwałem Business Flash. Są to 3-minutowe odcinki, które nagrywane są na niepublicznym kanale YouTube i są publikowane później na LinkedInie oraz Facebooku. To tam pokazuję Wam najważniejsze rzeczy, które moim zdaniem pojawiły się w dniu poprzednim. 3 minuty, a dostajecie do porannej kawy dawkę informacji, co warto przeczytać, z czym warto się zapoznać albo co po prostu wydarzyło się w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu. Linki do tego oczywiście zamieszczę Wam do dzisiejszego odcinka, abyście zobaczyli, jak wyglądały wszystkie poprzednie biznes flesze. Także tu bardziej wideo niż audio, ale mimo to dosyć myślę, że fajna, ciekawa porcja wiedzy. Drugą informację, którą dla Was mam z takich ciekawostek, to jest to, że już od ponad tygodnia chodzi system Konektor. Ten system ma na celu łączenie firm, które mają w tej chwili nadwyżkę pracowników albo niedobór pracowników i mogą wzajemnie siebie o tym informować, delegując całe zespoły do pracy u potencjalnych swoich biznesowych partnerów. Warto zaznaczyć, że nie jest to platforma do zakładania ofert czysto handlowych, czyli informowania, że jesteśmy firmą, która świadczy dane usługi, tylko właśnie pod kątem pokazania, że dysponujemy wolnym zespołem, który w danym momencie akurat może się podjąć dodatkowych zadań. Taką dodatkową jeszcze informacją dotykającą również podcastów będzie to, że w ubiegłą niedzielę nagrałem już 19 odcinek podcastu Good Morning BSS World i jest to podcast, który prowadzę dla Was w języku angielskim, a tym razem pochyliłem się nad przewodnikiem, jakim jest Outsourcing Destination Guide Poland, przygotowanym przez niemieckie Stowarzyszenie Outsourcingu, Deutsche Outsourcing Verband. Zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka i zobaczenia, co ciekawego dzieje się w Polsce, gdyż ten Outsourcing Destination Guide został przygotowany zarówno przez polskie, ale nie tylko polskie firmy, obrazujące skalę rynku, jakim jest outsourcing w naszym kraju. No i teraz dwie krótkie newsy, dwa krótkie ogłoszenia. Firma BNP Paribas Real Estate w odpowiedzi na sytuację pandemiczną wprowadza coś, co nazwała apteczką pierwszej pomocy dla nieruchomości. Ta apteczka zawiera m.in. tytanowe powłoki ochronne. No jest to bardzo ciekawa informacja. Do tej pory nie spotkałem się z tym, żeby którakolwiek agencja nieruchomości wpadła na podobny pomysł. Także ukłony w waszą stronę BNP Paribas Real Estate, bo myślę, że to może być dosyć innowacyjne i ciekawe rozwiązanie na dzisiejsze czasy. No i ta druga informacja jest taka, że w Polsce nadal trwa akcja Nie palę bo. Ta akcja została zapoczątkowana pod koniec roku 2019 i ma na celu edukację w firmach pracowników, aby przestali palić. Tak, to jest akcja, którą finansuje i której organizatorem jest Ministerstwo Zdrowia. No i ma szczytny cel. W końcu lepiej jest nie palić i żyć zdrowo, niż mieć do czynienia z tym no niekoniecznie przyjemnym nałogiem. Także zapraszam Was do przeczytania, jak ta akcja dalej w Polsce się rozwija. Sekcja raportów pozostanie w naszym podsumowaniu tygodnia i kilka z nich dzisiaj dla Was wymienię. Część już padła, dlatego że były o nich moje podcasty. No ale po kolei. Pierwszy to Focus on Lublin, o którym już powiedziałem, więc nie będę w tej chwili tutaj zagłębiał się w jego dalszą treść. Kolejny to Polska Izba Nieruchomości Komercyjnych publikuje dane dotyczące powierzchni biurowych w głównych polskich miastach w pierwszym kwartale 2020 roku. Warto jest się przyjrzeć tym danym i zobaczyć, w jaki sposób zmienia się rynek nieruchomości biurowych, mimo dosyć kryzysowej sytuacji pandemicznej i mimo tego, że w biurach w tej chwili przecież nie przebywamy. Kolejna informacja to to, że Deloitte publikuje wyniki badania CFO Survey 2020. Z tych badań wynika, że 3/4 CFO polskich firm już przed pandemią przewidywała, że rynek spowolni i że nie będzie już tak dynamicznie się rozwijał jak w ubiegłym roku. No dosyć ciekawe spostrzeżenie. Kolejna informacja pochodzi z firmy Grant Thornton, która opublikowała kolejny purpurowy informator, tym razem pochylając się nad tarczą kryzysową PFR-u. Także warto tutaj sobie zobaczyć, w jaki sposób Polski Fundusz Rozwoju odpowiada i co prezentuje w ramach tarczy finansowej. Następna informacja to wspomniany wcześniej raport Graftona IT Salary Survey 2020. No i przejdźmy sobie do ostatniej części dzisiejszego odcinka, jaką są zapowiedzi, a mam ich dzisiaj kilka. Zacznę od dnia 27 i 28 kwietnia, kiedy to Wojtek Hera prowadzi szkolenie bardzo interesujące na temat zarządzania sprzedażą w czasach turbulencji. Polecam Wam szczególnie to wydarzenie, dlatego że szkolenia Wojtka to nie są zwykłe szkolenia i zawsze przyciągają uwagę wielu ludzi, których interesuje akurat rozwój umiejętności, ale także i zarządzania procesem sprzedaży. 28 kwietnia to również dzień, w którym firma Lean Passion organizuje swój webinar. Webinar pod tytułem Jak zwiększyć efektywność procesów o minimum 20% w 4 miesiące jest webinarem bezpłatnym, a Lean Passion należy do czołówki firm szkolących z tego, czym jest Lean, jak być Lean, jak wdrażać Lean i wszystkich pochodnych temu tematów. Także zapraszam Was, abyście wzięli pod uwagę udział w tym webinarze. Kolejne dwie pozycje dotyczą również webinarów i oba webinary są organizowane przez firmę Digital Workforce. Słysząc tą nazwę, to już domyślacie się, że chodzi o sztuczną inteligencję, o robotykę, o digitalizację i automatyzację procesów. I tak właśnie jest. Pierwszy z webinarów pod tytułem Why Should You Upskill in RPA Right Now odbywa się 28 kwietnia. A kolejne spotkanie z Digital Workforce to już Introducing Document as a Service as Turnkey Solution Enabled by AI i to wydarzenie, ten webinar ma miejsce 29 kwietnia. Wszystkie linki, tak jak wspomniałem wcześniej, będą zawarte w opisie do dzisiejszego odcinka. Zachęcam Was do klikania, udziału, no i zwiększania swojej wiedzy w tymże obszarze. Koniec na dziś. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia mojego LinkedIna i Facebooka, gdyż to tam właśnie zobaczycie Business Flash, czyli te krótkie, 3-minutowe informacje, co ciekawego codziennie dzieje się w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu oraz jego otoczeniu. Mam nadzieję, że przypadną Wam one do gustu, dlatego że już w tej chwili widzę, że są one klikalne i widzę, że takie reakcje pozytywne przynajmniej po pierwszym tygodniu emisji Biznes Flashy się pojawiają. Korzystajcie także z konektora. Konektor ma służyć właśnie łączeniu firm i delegowaniu zespołów od jednej do drugiej. Jest to platforma bezpłatna. Zachęcam Was do tego, aby, jeżeli macie takie potrzeby, zainteresować się tą platformą, zamieszczać swoje ogłoszenia bądź korzystać z ogłoszeń innych firm, które się tam już w tej chwili znajdują. Zapraszam Was też na swojego Instagrama, to tam codziennie pojawiają się wizualne nowe ikonki poświęcone codziennym odcinkom podcastu BSS bez tajemnic. No i na koniec to już chyba tyle dla Was. Zapraszam Was do stałej subskrypcji tego podcastu. Nieważne, czy robicie to na którejkolwiek ze swoich ulubionych platform podcastowych, czy też na YouTube, gdzie czasami, a w zasadzie co sobotę pojawiają się odcinki wideo. Dziękuję serdecznie za dziś. Ja nazywam się Wiktor Doktór, to był podcast BSS bez tajemnic i do usłyszenia w kolejnych regularnych odcinkach. Na razie, cześć!